Cześć, witam was z tej strony Patryk45. Witam was dzisiaj w zupełnie innej grze. Jest to gra A.V.A, taka strzelanka, coś podobnego do CS-a, jeżeli ktoś grał. Tak. Gra, myślę, że fajna. Mi się tam spodobała. I zobaczymy. Myślę, że z tej gry będzie kilka odcinków. Mi gra się naprawdę podoba. I zobaczymy, jak to wszystko wyjdzie. Jeżeli wam się będzie podobała, to nie ma sprawy. Można sobie pograć. Zaraz spróbujemy się gdzieś przyłączyć do gry. Tak. Najlepsze jest właśnie to, że gra jest przez internet i będę mógł tutaj sobie zagrać z innymi graczami. No i przyłączymy się do gry. No a już wspominam o tych innych graczach. Nie wiem, może to będzie JTG. Może to będzie Norbert. Powiem wam, że tej gry jeszcze tak do końca nie znam. Wszedłem sobie tylko na chwilkę. Zobaczyłem, o co tam chodzi. Zupełnie nie wiem tutaj w tym, jak tu się połapać w tym całym moim inwentarzu, w tych opcjach, jak tu się przyłączać do tej gry, gdzie o co chodzi, nie wiem. Gdy pierwszy raz wszedłem właśnie, była taka fajna mapa i tam po prostu się bawiłem. Ale zobaczymy, co dalej. Zobaczymy, czy to będzie ta mapa, o której myślę. Patryk 0 dead. A czemu mnie tu nigdzie nie ma? Mhm. Dobra. Wyjdę tu stąd, bo tutaj nie mogę nic zrobić. Sorki za to, ale gra dzisiaj może tak troszeczkę na pokaz. Bo do końca, widzicie, nie wiem, o co tu chodzi.
Tu jest dużo ludzi. Może tutaj się uda. <clears throat> I jeszcze powiem takie coś. <clears throat> Sorki. Są odcinki z Minecrafta, ale nie będzie też samego tego Minecrafta i postanowiłem, że będzie takie coś. Będzie na przykład 5 odcinków z Minecrafta, potem zrobię sobie przerwę, ale to nie będzie tak przerwa, że nie będzie odcinków, tylko po prostu wezmę, utworzę sobie nową serię. O! Utworzę sobie nową serię, którą sobie przejdę do końca i potem znów będzie Minecraft. A te serie będą zazwyczaj krótkie, 5-10 odcinków. Jestem chyba snajperem. Tak, proszę zobaczyć. I dead. Może weźmiemy sobie jakąś pukawkę. Będzie nam lepiej. Myślę, że dźwięki z gry nie są za głośno, ani tam za cicho. Granat. Tak. Oczywiście będą tu faile i będziemy się tu tylko... Będzie to tak... Ta gra to jest na zasadzie takiej zabawy, ponieważ nie znam jej zupełnie. Po prostu chciałbym zdać wam relację z tej mojej gry. Jak to wszystko tu wygląda. Myślę, że was nie zanudzę. Jeżeli ktoś lubi takie gry, lubi popatrzeć, to proszę bardzo. Jeżeli nie, nikogo nie zmuszam. Dostałem heada.
Gra myślę, że ma dość fajną grafikę. No zobaczcie, nie fajna graficzka? Mi tam się podoba. Te odcinki też nie będą zbyt długie. Myślę, że się podoba. Dobra. Głąb jest G. O. To będzie się zdecydowanie lepiej strzelało. O, no tak. Zmiotłem jednego, a drugi zmiótł mnie. No i jedziemy dalej. Ta. Dead za deadem. No i proszę bardzo. Muszę troszeczkę lepszą broń znaleźć. No. Ale kawałek sobie uszliśmy. Kilku gości zabiliśmy. O, mam taki pomysł. Biegam sobie z takim pistolecikiem, a jak dednę, ze snajperem. Takie, będę miał tu sobie dwie funkcje. Przynajmniej tutaj w tej rundzie rozgrywki. O, teraz mam. No, już nie mam. Teraz będzie snajper.
O, tamten snajper mnie zmiótł. <laughs> I teraz znowu będzie ten. <coughs> Wow. Ale chyba w zadaniu bije wszystkie możliwe rekordy. <laughs> No, nieźle. Snajperem się pobawię chwilkę. Koniec rundy? Aha, dobrze, dobrze. I znów mnie przyłączy. No tak. Co jest? No jestem gotowy. No nie wiem, o co chodzi. Dobra, wiecie co? Może to wszystko w dzisiejszym odcinku. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. I zachęcam do oglądania, jeżeli gra się podoba. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Myślę, że odcinek będzie również z Awy. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam was i cześć.